Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj postanowiłam, że odtworzę makijaż Cleo, czyli tej dziewczyny, która śpiewała na Eurowizji My Słowianie. Powiem Wam szczerze, że ja nie słyszałam w ogóle o Cleo nigdy i nigdy też nie znałam ich muzyki, to znaczy, bo wiem, że tam jeszcze jakiś chłopak był. Nie znałam jej muzyki, jego muzyki i jak ta piosenka w ogóle się pojawiła, to ja byłam w Stanach, więc jakby do mnie to w ogóle nie dotarło <laughs> i ja nie wiedziałam w ogóle, o co chodzi. I teraz akurat była Eurowizja, więc w końcu zapoznałam się w ogóle z tą osobą. Weszłam na YouTube dzisiaj, obejrzałam tą piosenkę My Słowianie i powiem Wam szczerze, że bardzo mi się spodobał ten makijaż i postanowiłam właśnie, że dzisiaj go odtworzę. Ogólnie bardzo mi się podoba pomysł tego, że Cleo trafiła na Eurowizję, bo w końcu właśnie jest tam jakaś taka wyrazista postać, która jeszcze reprezentuje sobą też jakąś taką niecodzienną muzykę, bo jak dla mnie to nie jest taka, wiecie, muzyka typu Edyta Górniak, więc w ogóle ta piosenka jest taka chwytająca za ucho i w ogóle. Także ja trzymam mocno kciuki, że się uda i mam nadzieję, że Wy też, że wysyłacie SMS-y i w ogóle, że będziecie głosować, a nie tylko hejtować dziewczynę, bo moim zdaniem w ogóle to trzeba być totalnym kretynem, żeby po prostu w takim momencie hejtować kogoś, kto reprezentuje twój kraj. Także głosujcie i nie hejtujcie, błagam Was o to. A ja zapraszam Was do dalszej części filmiku, w której pokażę Wam, jak zrobić właśnie taki oto makijaż, takie oto lekkie smoky. I trzymajcie się, pa pa. Nałożyłam cień Foxy na całą powiekę, począwszy od tutaj samej linii rzęs po sam szczyt tutaj brwi. I teraz wzięłam... Aha, również dolną powiekę potraktowałam tym cieniem, że tak to się określę. I teraz wzięłam cień Wedge z Maka i takim pędzelkiem z Pierre René numer 10 albo 9 zaznaczam załamanie. I widać tutaj aż tak naprawdę do samego początku wewnętrznego kącika się poruszam z tym cieniem. Nie boję się go użyć, ponieważ zaraz będę i tak rozcierać. I teraz właśnie biorę czysty pędzelek i nim rozcieram ten cień.
I w sumie teraz tak wpadłam na taki pomysł, żeby ten cień aż tutaj pociągnąć i później połączę go z eyelinerem, z kreską. Troszkę wyciągam ten cień w górę. Dzisiaj też pokażę Wam, jak zrobić kreskę na takich hardkorowych powiekach, niekoniecznie kierując się zasadą, że kreska powinna być przedłużeniem linii wodnej dolnej. Oczywiście ta zasada jest używana przez wszystkie wizażystki YouTube'a, ale chyba żadna z nich nie ma po prostu ciężkich <laughs> powiek, takich jak 90% z nas, podejrzewam. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić kreskę na takich powiekach, które uniemożliwiają przyciągnięcie kreski tutaj przy linii wodnej. Pokażę Wam po prostu, jak wyjść poza jakby ten obszar i zrobić kreskę naprawdę fajnie. Teraz jak już mam tak roztarte te kreski na górze, to biorę cień, sięgam po cień taki szary i to jest cień Copperplate też z Maka i wezmę pędzelek Zoeva Petit Crease, który wygląda tak i będę kontynuowała zaznaczenie mojej powieki, tak jakby trochę przyciemniam ją. Rozcieram znowu czystym pędzelkiem. Jeszcze raz biorę ten cień Foxy z paletki Naked 2 i pod łukiem brwiowym tutaj rozcieram. Wzięłam jeszcze troszeczkę cienia Wedge i tutaj tak jakby idę po okręgu mojego oka. Tu schodząc niżej, na dół tutaj, w zewnętrznym kąciku. Nie do samego kącika, ale tak tutaj po prostu niżej. Dołożyłam jeszcze troszeczkę tego szarego cienia z Maka. Ja wezmę tylko to, co jest po prostu na tym pędzelku i delikatnie jakby zagęszczę linię moich rzęs tu na dole, ale też właśnie bardzo delikatnie.
Myślę, że jest ok. Jak widać, bardzo subtelnie zaznaczyłam dolną powiekę. Zrobię sobie taką pierwszą linię, która będzie takim jakby wzorem, po którym poprowadzę eyeliner żelowy. Narysowanie sobie takiej kreski cieniem czarnym pozwoli Wam później uniknąć takich, wiecie, prześwitów przy linii rzęs. Także to jest bardzo fajna, fajna opcja. I teraz lekko sobie już wyciągam tą kreskę, nie przedłużając tutaj tą linię wodną, tylko jak widzicie, tutaj mam tutaj tą zmarszczkę. No nie mogę przedłużyć i wejść linii wodnej i wejść na tą zmarszczkę, bo to będzie wyglądało po prostu tragicznie. Dlatego wyjdę z moją linią aż tutaj. Ok. I teraz łączę ją z linią tutaj. Powstaje nam tutaj taka szpara, którą trzeba zapełnić. Ok, powiedzmy, że to jest mój wzór i jak widać, pamiętajcie zawsze, zawsze, żeby tutaj niczego nam nie brakowało, żadnego, żeby tutaj nie było takiego, wiecie, wolnego miejsca. Trzeba po prostu tutaj dobudować jakby to wyciągnięcie. I sobie jeszcze tutaj dopracuję linię. Biorę sobie jeszcze taki mały pędzelek i tutaj dokładam cienia czarnego. To jest bardzo ważny etap. Biorę eyeliner żelowy i tak jakby robię tą właściwą kreskę. Nie zostawiam tego tak jak jest, tylko potem poprawiam tak już tak jak to powinno wyglądać, sprawiam, żeby wyglądało. <laughs> Boże, jak ja się motam, że wy w ogóle mnie oglądacie. Jak wy możecie mnie oglądać? Ja się tak motam strasznie przy moim nagrywaniu. Dzięki, że mnie oglądacie. Chyba robicie to w ogóle dlatego, bo wam mnie żal. <laughs> Dobra, rysujemy kreskę.
No i mamy kreskę w stylu Cleo. Tylko że jeszcze to nie jest skończona kreska. Spokojnie, nie dawajcie jeszcze kciuka w dół. Poczekajcie do końca. <laughs> Boże, jak ja bym chciała mieć zoom w oczach, ja nic nie widzę. To teraz drugie oko. Zapomniałam o magii powiększającego lusterka. Jeżeli macie taką wiotką skórę jak ja, to po prostu przytrzymajcie sobie w tym miejscu skórę, żeby wam nie jeździła. I róbcie kreseczkę. Biorę teraz czarny cień i sobie tak jakby powiększam kącik. Done! Teraz patrzymy, czy nasze kreski są w miarę równe. Ta jest dłuższa, więc muszę tutaj troszeczkę ją wyciągnąć bardziej. Teraz pora na sztuczne rzęsy i będą to rzęsy z Ardell, model 401. Z takimi rzęsami problem jest zawsze taki, że trzeba je obciąć i trzeba je jakby sprawdzić, gdzie nasza rzęsa tak naprawdę się kończy, nasze oko i nasze rzęsy, i do takiej długości właśnie dopasować je. I pamiętajcie, że odcinamy tą końcówkę, tak? Zewnętrzną część rzęsy, nie tą, która jest przy wewnętrznym kąciku. Pamiętajcie, żeby dać troszeczkę więcej na tych końcówkach rzęsy, ponieważ zazwyczaj Tutaj właśnie w tym miejscu się najbardziej odklejają. Czekamy chwileczkę, żeby ten klej zaczął się naprawdę tak mocno kleić. Najlepiej patrzeć się, tutaj mam lusterko ogólnie i syf. I patrzę w dół i będę zaraz sobie właśnie tak patrząc w dół doklejać rzęsy. Tak wyglądają już przyklejone rzęsy i kreski razem z tymi rzęsami. I ponieważ widać tutaj taki biały pasek, który idzie od tych rzęs, to sięgam jeszcze raz po ten pędzelek, którym malowałam mój projekt kresek i wduszam troszeczkę koloru na linię rzęs. I teraz sięgam jeszcze raz po eyeliner i wyrównuję wszystko tutaj. I teraz na wewnętrzny kącik dodaję takiego leciutko, naprawdę leciutko błyszczącego beżowego cienia. Także wewnętrzny kącik nakładam go dosyć mocno i trochę też tutaj wyciągam. Cleo nie miała zbyt wykonturowanych policzków, mam wrażenie. Miała chyba lekki taki właśnie różobronzer, dlatego ja też właśnie użyję czegoś w tym stylu. To jest akurat z Estée Lauder Blush All Day. No i tylko troszeczkę sobie właśnie zaznaczę kości policzkowe. I tak dosyć nisko. Mary Lou na szczyty kości. Troszeczkę na nos i na czubek noska. Tutaj nad łuk Kupidyna. I teraz pora na usta. Usta Cleo miała czerwone, tak jak wszystkie dziewczyny w teledysku. Także najpierw obrysuję kontur. I teraz szminką z Milani w kolorze 07 Best Red pomaluję usta. I na to nałożę jeszcze troszeczkę takiego jasnego błyszczyku. No i tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobał i że może spróbujecie go odwzorować.
Nie było trudne. Mam nadzieję, że w ogóle wykorzystałyście ten pomysł z kreskami, jak robić kreski właśnie przy no, ciężkich powiekach, takich, gdzie jest dużo skóry i jest wiotka i nie można na przykład sobie przedłużyć linii wodnej. Także mam nadzieję, że wykorzystacie moje pomysły. Fajnie by było. Mam nadzieję, że będzie Wam się ten filmik podobał. I ja teraz już lecę. No i dobra, już się nie będę rozgadywać, bo nie ma sensu. Dobra, to cześć, trzymajcie się, pa pa. Trzymajcie kciuki za Cleo i ja też trzymam, że jeżeli masz zamiar ją zhejtować, to się 3 razy zastanów, bo cię dopadnę. A w tym momencie zapraszam Was do dalszej <laughs> części. Cześć dziewczyny. To... Boże, co? <laughs>